Witajcie. Mimo iż jestem zażartym przeciwnikiem Kościoła, to ten materiał nie ma z tym nic wspólnego i ma charakter wyłącznie poznawczy. Nie ma na celu obrażenia pamięci papieża Franciszka ani żadnej osoby, to po prostu moja ciekawość. Z szacunkiem dla dzisiejszych wydarzeń zapraszam Was do spokojnej, naukowej refleksji, bo właśnie przy okazji pogrzebu papieża Franciszka zaczęło mnie zastanawiać, co dzieje się z ciałem człowieka po umieszczeniu go w cynowej, szczelnej trumnie. Dlatego dziś zapraszam Was na ten wyjątkowy program. A zatem zadajmy to pytanie, co dzieje się z ciałem człowieka zamkniętym w hermetycznej, cynowej trumnie i to bez dostępu powietrza? Moim zdaniem to będzie arcyciekawa opowieść. Pogrzeby wielkich osobistości od wieków budzą szczególne zainteresowanie. W ich ceremoniach nic nie jest dziełem przypadku. Od wyboru miejsca pochówku, przez rytuały, aż po konstrukcję samej trumny. Dziś podczas pogrzebu papieża Franciszka jego ciało spoczywało w specjalnie przygotowanej cynowej, szczelnej trumnie. Czym różni się ona od klasycznej drewnianej trumny? No i jak wpływa na procesy biologiczne zachodzące po śmierci? To pytanie łączy tradycję, technologię i biologię. Moim zdaniem w fascynujący, choć rzadko poruszany sposób. Cynowa trumna nie jest nowoczesnym wynalazkiem. Już w średniowieczu stosowano cynę i ołów, aby zabezpieczać szczątki królów i świętych. Powód był prosty – hermetyczność. Metal szczelnie odcina ciało od powietrza, chroniąc je przed owadami, bakteriami i wilgocią z otoczenia. Co ciekawe, w historii Watykanu takie rozwiązania stosowano między innymi przy pochówkach papieży Piusa dwunastego czy Pawła szóstego.
Jednak cyna ma też swoje ograniczenia. O ile spowalnia rozkład, to jednocześnie zatrzymuje wszystkie procesy wewnętrzne w zamkniętej przestrzeni. Brak dostępu świeżego powietrza zmienia całą dynamikę biologicznego rozpadu. W hermetycznym środowisku ciała nie rozkładają się w sposób znany z tradycyjnych pochówków. Zamiast klasycznego gnicia mamy do czynienia z procesem zwanym autolizą. Autoliza to naturalne samotrawienie komórek przez własne enzymy. Najpierw rozpadają się błony komórkowe, potem struktury miękkich tkanek. W takich warunkach może dojść do powstania adipocere, tłuszczowo-woskowej masy, która może częściowo utrwalić ciało na lata lub nawet dekady. Tworzenie gazów jak metan i siarkowodór jest naturalną konsekwencją tych procesów. Gazy mogą powodować deformacje wewnętrzne, ale przy szczelnej cynowej trumnie nie wydostają się na zewnątrz. Czasem powodują wybrzuszenia lub charakterystyczne zmiany kształtu. W skrajnych przypadkach, zamiast szybkiego rozkładu, ciało może przejść w stan częściowej mumifikacji beztlenowej. Jednak każdy przypadek jest unikalny, zależny od warunków zamknięcia, temperatury i wilgotności. Po pięciu do siedmiu latach w cynowej trumnie można zaobserwować kilka charakterystycznych zmian. Skóra staje się cienka, sztywna i pergaminowa. Tkanki miękkie częściowo zanikają lub przekształcają się w adipocere. Narządy wewnętrzne ulegają całkowitemu zanikowi. Struktura kostna pozostaje stosunkowo dobrze zachowana, ale może ulegać przebarwieniom od wewnętrznych gazów. Należy jednak pamiętać, że nawet cynowe trumny nie są przecież wieczne. Po kilkudziesięciu latach procesy chemiczne mogą naruszać strukturę metalu, co powoduje powolne przenikanie wilgoci i zmienia dalszy przebieg rozkładu. Właśnie dlatego w historycznych ekshumacjach często spotyka się zarówno świetnie zachowane szczątki, jak i przypadki całkowitego rozkładu, zależnie od szczelności trumny. W naturze głównym czynnikiem rozkładu jest tlen. Dzięki niemu rozwijają się bakterie tlenowe, które powodują szybkie gnicie. W przypadku braku tlenu kluczową rolę przejmują procesy enzymatyczne i chemiczne, a nie mikrobiologiczne.
W efekcie rozkład staje się powolniejszy, bardziej sterylny, ale też bardziej destrukcyjny od środka. Dlatego zamknięcie w cynowej trumnie zmienia nie tylko tempo rozpadu, ale również jego charakter i efekty końcowe. Dziś, gdy świat pożegnał papieża Franciszka, mamy niepowtarzalną okazję spojrzeć na tajemnicę życia i śmierci z perspektywy nauki. Śmierć, choć bolesna i nieodłączna, pozostaje też jednym z największych cudów natury. Cynowa trumna, symbolizująca ochronę i trwałość, chyba nam uświadamia, jak głęboko człowiek pragnie zachować pamięć o tych, których żegnamy. Dziękuję Wam za tę spokojną refleksję. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tajemnicach procesów biologicznych po śmierci, zostawcie komentarz. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, stałego wspierania naszej codziennej pracy na nieco innej, bo politycznej niwie i do zobaczenia w kolejnych programach. A dziś to był, mam nadzieję, wyjątkowy i mam nadzieję bardzo ciekawy stan faktyczny. Do zobaczenia.